Jeśli zmartwił Państwa mój ostatni program, w którym opowiadałem, jak tysiące ukraińskich nachodźców wraca sobie na Ukrainę z Polski na święta, no to Związek Pracodawców Polskich i związany z nim think tank Warsaw Enterprise Institute przynoszą pocieszenie. Ukraińcy nie tylko wrócili na ten nowy rok, ale też nigdzie nie zamierzają się z Polski ruszać. Co więcej, może ich tutaj przyjechać jeszcze więcej.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Związek Pracodawców Polskich to jedna z tych organizacji i grup, które od początku konfliktu na Ukrainie najsilniej lobbują na rzecz otwarcia granic i przyjmowania ukraińskich pracowników. Ma to być rzekomo metoda ratowania polskiego systemu podatkowego i systemu emerytalnego. Nikt zresztą przy tym oczywiście Polakom nie tłumaczy, dlaczego nie mielibyśmy być narodem mniejszym, ale lepiej zarabiającym i we własnym gronie. No niemniej jednak od początku widoczny jest też fałsz całej tej operacji, w której przyjeżdżają biorcy świadczeń społecznych, a nie pracownicy. No a ci nieliczni Ukraińcy, którzy rzeczywiście chcą pracować w Polsce, głównie rekrutujący się spośród tych, którzy już wcześniej, przed 2022 rokiem do nas przyjeżdżali, no ci oczywiście gwarantują jedynie ten kompradorski wygląd i kształt polskiego kapitalizmu, który utrzymuje Polskę w pułapce średniego wzrostu i niskich dochodów, czyli wszystkim tym, co utrzymuje nas poniżej prawidłowego w naszym przypadku naszego potencjału wzrostu gospodarczego. Oczywiście też podstawowym straszakiem używanym przez środowiska takie jak Związek Pracodawców Polskich i związany z nim Warsaw Enterprise Institute jest ciągłe straszenie tym, że Ukraińcy wyjadą. Oczywiście no, żaden normalny Polak nie wie, czego by tu się miało no, niby bać. No, od dłuższego już czasu, łagodnie mówiąc, nikomu niczego nie sugerując, no, czekamy wręcz, kiedy nasi drodzy goście zechcą nas opuścić, tak jak to było zapowiadane i zakładane w 2022 roku. No niemniej jednak, ponieważ główny nurt jest oderwany zupełnie i niezainteresowany tym, co myślą normalni ludzie, no i oni ciągle chyba sądzą, że jak powiedzą, że proszę Państwa, no grozi nam zapaść gospodarcza, bo wyjedzie z Polski tyle i tyle procent, tyle i tyle tysięcy Ukraińców, no to ludzie się naprawdę tym przejmą. A my mówimy, no to szczęśliwej drogi. Otóż Powołując się na dane Polskiego Instytutu Ekonomicznego, niesprecyzowane zresztą, WEA, jak się lubią, EI, jak się lubią po angielsku skracać lobbyści, sugerują, że aż 60% Ukraińców rozważa dalszy wyjazd lub powrót na Ukrainę. Chociaż co ciekawe, sami nawet pracodawcy przyznają, że jest to tak zwana faza pragmatyczna emigracji, a więc moment, w którym badani wychodźcy powołują się przede wszystkim na czynniki ekonomiczne, aktualne zatrudnienie, poziom wynagrodzeń, sytuację ekonomiczną, perspektywy rozwoju ekonomicznego, perspektywy rozwoju zawodowego, jako te czynniki, które warunkują ich decyzję zostać, emigrować dalej, czy wracać do siebie. Potwierdza to oczywiście od samego początku naszą tezę, że nie mam do czynienia z żadnym uchodźstwem, żadną ucieczką przed wojną, tylko z emigracją zarobkową. Było to jasne oczywiście dla wszystkich, no ale przez pierwsze 2-3 lata kwalifikowała tego typu oczywista myśl w kategorię ONUC, prawda, i agentury. Oczywiście też w istocie dane, które są publikowane niezależnie, chociażby właśnie przez wspomniany Polski Instytut Ekonomiczny, mówią, że oczywiście mówimy o zupełnie innych proporcjach. O ile jeszcze na początku ubiegłego roku, w lutym 2025 roku, chęć w ogóle wyjazdu z Polski deklarowało około 35% Ukraińców. O tyle, jak przyznaje to w dalszej części swojego raportu WEI, obecnie możemy mówić o chęci wyjazdu co najwyżej 10%. Tyle właśnie w tej chwili mówi o ewentualnym powrocie na Ukrainę i to potwierdzają dane zebrane przez stronę ukraińską. Polecam Państwu bardzo interesujący wywiad z ukraińskim socjologiem Aleksiejem Antipowiczem. Antipowicz odnosząc się do wielu ciekawych kwestii, między innymi do kwestii badań nad poparciem społecznym dla planu Ziemia za pokój. Przypomnijmy, że Zełenski ostatnio wymyślił, że dla zatwierdzenia w ogóle porozumień pokojowych konieczne byłoby referendum. Interesujące są oczywiście również dane dotyczące wskaźników zaufania dla poszczególnych instytucji publicznych na Ukrainie. No, to wszystko są dosyć dane, oczywiście biorąc pod uwagę, że są publikowane przez oficjalne medium kijowskiego reżimu. Nas interesują jednak dane dotyczące emigracji. I otóż one mówią również bardzo wyraźnie, że o ile na początku pełnoskalowej wojny Oficjalnie chęć powrotu po jej zakończeniu zgłaszała około 50% wyjeżdżających. O tyle, no, chociażby z powodów może nie tyle patriotycznych, co choćby po to, żeby zrobić dobre wrażenie na badających, no i na tych wypuszczających z kraju. O tyle teraz odsetek ten w różnych krajach, do których trafili emigranci, nie przekracza 1/3. Z tego jedynie 10% jest zdeterminowanych, by wrócić po zakończeniu wojny. Powtarzam, 10% z 1/3. 3%, dosłownie tyle rozważa, czy uważa, że wróci na Ukrainę po zakończeniu działań wojennych. Co więcej, równie, a nawet jeszcze ciekawsze są dane dotyczące dalszych planów Ukraińców nadal pozostających na terytorium państwa ukraińskiego. Otóż do tych około 7,5 miliona, które już znajduje się za granicą, z tego około 3,5 miliona w Polsce, jak wiemy, według ostatnio przeprowadzonych badań Centrum Razumkowa, co najmniej 25% Ukraińców chce wyjechać z kraju zaraz po zakończeniu działań wojennych, a więc w sytuacji, w której nie będzie to wiązało się po pierwsze z ogromnymi łapówkami, a po drugie z utrudnieniami, które co jakiś czas tym nieopłaconym czynią władze kijowskie na granicach. W tym segmencie wiekowym, szczególnie zainteresowanym emigracją, 18-29, ten odsetek jest jeszcze wyższy, to jest ponad 35% chętnych do emigracji i oczywiście tutaj taka niespodzianka, aż 43% pośród badanych wybiera Polskę jako kraj naturalnej emigracji. W dalszej kolejności są Niemcy i Stany i Kanada. A to oznacza, że po zakończeniu działań wojennych, czyli w jakiejś formie zawieszenia broni i przy zelżeniu restrykcji, teoretycznych restrykcji granicznych dotyczących emigracji młodych ludzi, co najmniej około 1,5 miliona z nich może trafić znowu do Polski z zamiarem osiedlenia się i z zamiarem pozyskiwania tutejszej pomocy socjalnej. A że nie ustanie ona wraz z końcem działań wojennych, no o tym świadczy pewna zmiana tonu propagandy prowojennej i generalnie prokijowskiej w trzeciej RP. Otóż, no, jak Państwo pamiętają, to się ona zmieniała generalnie swoją linię. Otóż na samym początku była to taka no, czysta histeria, no tak to trzeba nazwać, podparta dosyć takim naturalnym odruchem humanitarnym ze strony samych Polaków, takim oddolnym, to trzeba też oczywiście widzieć i uszanować. W dalsza kolejność to było oczywiście powtarzanie przez wszystkie przypadki, odmienianie słowa pokój, który był niezbędny.
Kiedy okazało się jednak, że wojna na Ukrainie nie będzie wojną błyskawiczną, co więcej, pojawiły się wraz z funduszami zachodnimi i zachodnim uczestnictwem w tej wojnie hasła kontrofensywy. No, następnym etapem propagandy wojennej była kwestia zdobycia Moskwy, odbicia całych wszystkich ziem, prawda, zajętych tam przez wrażych okupantów. I w zasadzie potem się to zatrzymało, znaczy już nie słyszeliśmy o zdobywaniu Moskwy, ale ten element, wszystkie ziemie tam sprzed granicy 2014 roku muszą powrócić, prawda, i Donbas, i Krym, wszystko to ukraińskie, nie będzie innego pokoju. I dopiero tak naprawdę ostatnie kilka miesięcy, czy kilkanaście tygodni tak naprawdę zaczęło przynosić zmianę tych akcentów. Ostatni ten element, który jest nam znany w propagandzie, to już jest jawne pisanie, że tak jest, pomoc musi płynąć do Kijowa, stąd na przykład żyrowanie przez trzecią RP tych 90 miliardów euro kredytu dla wieczne nieoddanie, bo Polska jest tym bezpieczniejsza, im więcej Ukraińcy zabiją Rosjan. No tak to się mówi wprost. Muszę powiedzieć, że patrzę na to z takim niedowierzaniem, bo rozważam, czy rzeczywiście ministrowie rządu trzeciej RP, posłowie na Sejm trzeciej RP naprawdę sądzą, że Rosjanie nie czytają takich wykwitów propagandy, nie czytają takich tweetów, nie słuchają takich wywiadów, że oto strona formalnie niewojująca uważa, że jest w jej interesie zabijanie Rosjan, że jest ich w interesie rzekomo Polski ma być kontynuowanie tej wojny. No to jest niestety zgłoszenie ochotnicze do wojny. Ale tym razem chodzi o jeszcze jedno. Otóż to w pewnym momencie też się skończy, no bo skończy się też na pewnym etapie ten etap konfliktu Zachód-Rosja. I Państwo sądzą, już wiemy, że Ukraińcy do siebie nie wrócą, ale czy Państwo sądzą, że wtedy zakończą się przywileje dla tych Ukraińców, którzy w Polsce zostali? Już wiadomo, że nie. A jaki będzie do tego pretekst? Otóż taki, że tak jak do tej pory mieliśmy być im wdzięczni za obronę Europy, za zabijanie Rosjan, tak zaczniemy im być wdzięczni za ratowanie polskiej gospodarki i, uwaga, ratowanie polskiej demografii. Czyli to już nie chodzić będzie o zabijanie Rosjan, tylko o żenienie się i zapładnianie polskich kobiet. Za to będziemy musieli być wdzięczni, no a za wdzięczność jeszcze trzeba jakoś okazać, prawda? I dlatego też no, nie miejmy złudzeń. Ta liczba Ukraińców w Polsce nie tylko nie zmaleje, ale wręcz wzrośnie wraz z zakończeniem działań wojennych i utrzyma się ich uprzywilejowanie w trzeciej RP, bo jak to rozkosznie konkluduje Warsaw Enterprise Institute, reprezentujący Związek Pracodawców Polskich, etniczna czystość w wyludnionej Polsce nie jest tu alternatywą. Rozumiecie Państwo, prawidłową alternatywą jest zatem miks kulturowy, miks cywilizacyjny, rosnąca emigracja, więc de facto i po prostu Ukropolin. I takie oto życzenia Polsce i Polakom na ten 2026 rok przesyłają pracodawcy kompradorskiego, neoliberalnego kapitalizmu. Radzę uważać.
Wylewamy zimny prysznic na tych, którzy mają jeszcze jakieś złudzenia. Mówimy o rzeczach, o których inni boją się mówić, tym razem w formie pisanej. Zapraszam wszystkich do lektury książki Ostatni więzień Rakowieckiego.